Tak, dwadzieścia pięć minut cały tor przeszedłem.
Godzina dwadzieścia pięć.
Sama idea parku linowego powstała w końcówce dwa tysiące szóstego roku. Zarząd postanowił w jakiś sposób podnieść atrakcyjność właśnie samego regionu Wojewódzkiego Parku Kultury i Wypoczynku. Tutaj było wiele pomysłów dotyczących Wesołego Miasteczka, no jak i sam pomysł powstania i budowy parku linowego. Sama koncepcja jest bardzo ciekawa, ponieważ parki linowe stają się coraz bardziej popularne w Polsce, jak i sporty ekstremalne. Czegoś takiego nie było tutaj w pobliżu, trzeba było jechać w góry do Zakopanego, ewentualnie Wisła, Równica. No teraz na szczęście mamy to tutaj właśnie w naszej śląskiej aglomeracji, w samym centrum, w samym sercu, tutaj w Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku. Nasz park linowy powstał na dwudziestu pięciu wysokich, bo czternastometrowych palach, na których zostały rozmieszczone trzy trasy wspinaczkowe. Ponieważ już na tą chwilę, choć park funkcjonuje właściwie dwa tygodnie, obserwujemy bardzo duże zainteresowanie tym miejscem. Chcielibyśmy go już niedługo rozbudowywać. Prawdopodobnie powstanie tutaj tak zwana sztuczna jaskinia, czegoś takiego jeszcze nie ma w Polsce. Natomiast chcielibyśmy, aby to powstało. Nie wiem, czy uda się to zrobić, zrealizować tę inwestycję jeszcze w tym roku. Natomiast na przyszły jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo. E, oprócz tego, że właśnie mamy park linowy, to sztuczna jaskinia wzbogaciłaby bardzo ofertę. No i myślimy też nad taką bardzo profesjonalną ścianką wspinaczkową. Jeśli się to uda, chcielibyśmy zrobić takie właśnie centrum sportów ekstremalnych właśnie przy Śląskim Parku Linowym Palenisko. E, może też opowiem sama nazwa. Sama nazwa powstała właśnie od, od tego, że chcieliśmy utrzymać taki górski charakter tego miejsca. Na samym środku, jak Państwo zwrócicie uwagę, jest właśnie usypane takie palenisko. Ono płonie zazwyczaj w weekendy lub jeśli są to grupy zorganizowane, takie, które mają spotkania integracyjne, wtedy też to rozpalamy. Jest to taki dodatkowy klimat. Wiadomo, że od wieków ognisko łączy. Chcieliśmy też coś takiego tutaj wykonać, aby ludzie czuli się po prostu swobodnie. No i właśnie taka, taka, taka enklawka tutaj w centrum tej aglomeracji sportów ekstremalnych. Tak jak mówię, ludzie są bardzo zadowoleni. Jest to atrakcja dla wszystkich, bo od najmłodszych, gdzie mamy właśnie trasy dla dzieciaków, po osoby dorosłe, po profesjonalistów, ponieważ stworzyliśmy specjalną trasę właśnie ekstremalną dla osób, które robią to zawodowo. Jest to trasa naprawdę trudna, chociaż wiele takich osób wysportowanych decyduje się na nią. Czasami po prostu z niej rezygnuje, no bo ona wymaga naprawdę tężyzny fizycznej.
Park linowy jest usytuowany na dwudziestu sześciu polach. Najdłuższa droga, najtrudniejsza ma długość trzysta metrów, natomiast trasa dla dzieci jest długości około stu dziewiętnastu metrów. E, trasa dla dzieci ma pewne uszeregowania. Dziecko nie może, startujące na parku, w parku linowym, nie może być mniejsze niż metr trzydzieści wzrostu. Natomiast e, dla wszystkich dorosłych osób e, trasa średnia i trasa trudna jest przeznaczona dla dzieci nie mniej niż metr sześćdziesiąt wzrostu. Mamy wysoko wykwalifikowany personel, także w każdym momencie, kiedykolwiek może być jakaś zajdzie sytuacja ratowania, jesteśmy zdolni do zrzucenia klienta do parteru.
Park linowy wywarł na nas duże wrażenie. Mimo to nasz dzielny reporter postanowił poczuć warunki ekstremalne na własnej skórze. Po założeniu odpowiedniego sprzętu i odbyciu krótkiego kursu ruszył w niesłychanie niebezpieczną trasę. Trasę dziecięcą.